Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Bardzo dawno nas tutaj nie było, nie widzieliśmy się już uhuhu, bardzo długo, zdecydowanie za długo. No a może tak lepiej na to wyglądam, bez tego czupiradła na, na głowie. Uroki nagrywania, słuchajcie, jak widzicie, e, zaczynamy teraz najpiękniejszy okres w polskim rolnictwie, ogólnie w rolnictwie chyba na całym świecie, czyli okres żniw. Jest to najlepszy okres, ponieważ cały rok rolnik sobie spał, leżał, obijał się jakby niby nic, przynajmniej w opinii publicznej, e, a mu rosło na polu. Wiadomo, taka jest opinia publiczna, natomiast kto jest rolnikiem, ten wie, że e, trzeba było tutaj poświęcić, zobaczcie, mnóstwo, mnóstwo pracy. Czekajcie. Jak wiecie, trzeba było poświęcić mnóstwo pracy, żeby uzyskać oto taki plon. Plon, który tu widzicie, no ciężko powiedzieć, jak tutaj się szacuje. Eee, ozimy jęczmień. Wszędzie było bodajże dane dwa razy po dwieście litrów R S M-u w tym roku. Także większa dawka niż zazwyczaj, z tego co mi się wydaje. O szczegółach musiałby Wam opowiedzieć tata. Tutaj mamy działeczkę chyba dwuhektarową, bądź nawet niecały. Tamten fragment, co widzicie, on chyba nie jest zasiany, z tego co pamiętam. Tamten kawałek został podzielony na działkę i właściciel pola, a wy i tak prawie pod słońce nic nie widzicie. I właściciel pola e, tam będzie sobie tamtą działkę chyba sprzedał nawet. Pole jest oczywiście dzierżawione, tak jak większość naszego areału. No i jak widzicie, no w tym roku, co by nie mówić, e, poprzednie trzy lata nałożyły nieco pokory. W tym roku każdy deszcz był dla nas zbawieniem, e, że tak powiem, opady tegoroczne nam sprzyjały. Wiadomo, nie jest to to, co, że tak powiem, książka napisała, to to, co by się naprawdę chciało dla osiągnięcia maksymalnej wydajności z hektara. Natomiast no, trzeba cieszyć się z tego, że no, jak widzicie, zboże jest, jest całe. Gdzieniegdzie tu, na, gdzieniegdzie tu nawet widzę takie jeszcze nieco wpadające w zieleń, widzę te tutaj łodygi, ale jest już dobrze. Kosimy, zboże się nadaje do koszenia, nie wiem, czy sąsiad sprawdzał, ale e, robi też badania wilgotności, więc najprawdopodobniej też się jeszcze dowiem, e, ile takiej jęczmień ma wilgotności, gdy chodzi o ziarno. No i generalnie, no co, kosimy to, co nam wyrosło na polu. Zobaczymy, jak ten rok się zapowiada. Na innych polach mamy nadzieję, że te sześć ton z hektara gdzieś tam mam, myślimy, że może nam tutaj spokojnie sypnąć, ponieważ w tym roku zima była zimą tak naprawdę, śniegu było i to sporo. Ja również się z tego cieszyłem. Kuligu się zrobić nie udało, ale co, ta, co sobie autem się po, powygłupiało, to się powygłupiało. Oczywiście na zamkniętych placach. No i powiem Wam, że no jak widzicie, no łan wedle mnie wygląda tutaj bardzo fajnie. Zboże było oczywiście skracane, tu widzicie się położyło. Nie, nie, nie obeszlibyśmy się w tym roku oczywiście bez e, gwałtownych ulew ani e, wiatru. Na szczęście nie było żadnego gradobicia, więc jest co zbierać. Współczuję tutaj tym wszystkim rolnikom, których klęski żywiołowe dotknęły, no bo jak wiemy, co z tego, że nam urośnie, jak grad potrafi skosić i dużo szybciej niż najwydajniejszy kombajn, potrafi po prostu zbić zboże z całego pola w przeciągu gdzieś tam godziny nawet, albo i mniej. Nas to na szczęście nie dotknęło. No i będziemy widzieć, co tutaj się dzieje. No jak widzicie, no jest zboże. Nie są to pierwsze klasy ziemi, więc tutaj one dwanaście ton z hektara nie będzie występować, ale też sześć jakby było, to by było super. Objętościowo pewnie się dzisiaj dowiemy, jak tam było widać na pierwszej przyczepie, już coś zostało nasypane. Zobaczymy, ile łącznie będzie nasypane z całego kawałka, ponieważ e, mamy tutaj chyba dzisiaj jedyne pole, które skosimy. Jak widzicie, słońce jest już bardzo nisko, nie, ponieważ jest godzina dwudziesta. Sąsiad coś sobie dzisiaj kosił, teraz dokasza jeszcze nam i tak po prostu korzystając z okazji, gdzie jest ktoś w okolicy, nam troszeczkę podkosi i w ten oto sposób dwadzieścia hektarów zniknie. To co? Widzimy się później.
A jaki jest plan na dzisiaj? Do upadłego? No bo to jest jęczmień, to się pewnie zacznie niedługo ten. Słońce zajdzie, wilgoć wejdzie i pewnie nie będzie chciało iść.
Do operatora pytać.
A jak sypie? Dobrze?
No tak jak widzisz, drugi zbiornik.
A ile to, ile to jest w ogóle teraz? Bo to jest z boku nie, nie zrobione, czyli to jest ile?
Dwa i pół hektara jest, nie tak.
To jest dwa i pół z tym włokiem?
No tamto za rowem też.
A, i, a jeszcze tamten kawałek to do dwóch i pół.
Razem dwa i pół hektara.
Dwa i pół hektara.
Niecałe.
I co, chcesz skosić to i...
No ile się da dzisiaj albo jutro.
Bo z jęczmienia to jest chyba... Nie, to tyle tak.
I tylko jęczmień to jest. I tylko to jest jęczmień, resztę pszenżyto.
A później pszenżyto, dobra. A potem co, co jest takie najbliżej gotowe?
No wszystko, bo to co pokoszone.
Czy, czy już można wszystko kosić, tak?
No jeszcze nie, bo zielona słoma.
No to mi chodzi właśnie, co, co tak, że tak powiem, najszybciej już dojrzało. No tam co masz?
Nic jeszcze.
Aha. Czyli byle teraz tylko jęczmień i potem po wczasach pewnie będziesz kosił resztę. Bo co, tutaj masz uszykowane, a rezerwowo tam gdzie podstawiłeś pod trzecią, tak?
No zobaczymy jak wysypę.
No nawet jeśli, no powiedzmy, że no masz dwa i pół hektara, czyli teoretycznie jakby tak koło sześciu ton było, to masz dwie przyczepy i tą trzecią by trzeba było jeszcze do, dowieść. No jak coś, to ja bryknę, no jestem autem, to już podjadę szybko i wezmę.
Tak muszę pedami się przeładować. Nie wiadomo,
A czemu w ogóle wziąłeś tą przyczepę, a nie tamtą drugą?
którą. No bo tamta nie ma wysypu.
No tu. Aha, no to w sumie bez, bez, no tak, to bez różnicy.
A jak sypiesz?
No rozumiem, nie, bo mówię, czemu nie wziąłeś wywrotki, ale w sumie też sypów nie zrobiłeś. A Michał sprawdza wilgotność, czy nie brał tego?
dwanaście siedem.
dwanaście siedem, to w sumie dobrze. A w skupach do ilu zazwyczaj każą, żeby było?
Do czternaście.
No to nie tak źle. No i w sumie taki nie jest wcale leżący chyba nawet, co nie? Bo tak jak patrzyłem, to... Ile? Tam tylko tych parę miejsc, bo tam na samym tych, tym zakręcie taki le lekko położony, ale nie, na, nie do ziemi.
No trochę z tyłu było. Tu już położyło się, ale że słoma na słomę się położyła, także fajnie trzyma.
Aha. Myślę, tak widziałem, tak by się złamał w połowie i tak pod dziewięćdziesięciu stopniami stał, że tak w sumie podebrać można, tyle że wolno jeździ.
No. To dobrze tak, że się tak złamał, bo ten Nie połamała się słoma, dalej, poszli.
No, a czekaj, a jak to jest? Bo będą pytać. Eee, ty dawałeś dwa razy po dwieście litrów R S M?
dwieście litrów, tak.
Ale dwa, dwa razy po dwieście, tak.
Około. Pierwszy, od pierwszego marca, no, pierwszego marca jak było można i później za trzy tygodnie czy cztery.
Dobra, a te wszystkie zabiegi T jeden, T dwa, T trzy ty wykonujesz, nie wiem.
No tylko była ta dwójka.
T dwa.
Był ten płyn, ale ten, yy, długo działający na grzyba.
Długo działające, nie wiem.
No i mikroelementy były.
No i mikroelement.
I fosfor, potas, to co było w tym Big Bagu.
A to już y, jako sól potasowa, tak?
Też.
Czy co to było?
Nie, fosfor, potas, mangan i trochę wapna tam było.
No to już jako granulat. To, to, to że jest z Dawidem akurat.
No to pod kozę. To pod kozę.
A to nie, to ja chyba jeszcze z tą.
Hmm.
W sumie nie, to chyba sam jechałeś, no albo tu blisko. Tak, bo ty chyba sypał sobie po Big Bagu i jechałeś. To z wiaderka sypałeś i akurat ci starczało na pole.
A, bo to pierwsze, to, to no. To jeszcze nie było fura.
No tak, a my nie mieliśmy, a później od Michała i tak pożyczyłeś, bo wyszło, że i tak nie, nie, nie dało rady. A czemu on ma ten bok otwarty? Tam coś się zepsuło, czy to?
Tam jakieś zaczepkę czy gumka.
A, po prostu sama klapa się nie trzyma. A, bo tam z tej gówniane gumy jak w trzydzieści do maski, a to kosztuje złotówkę i jest tyle samo warte, co, co kosztuje właśnie. Czyli tyle, co nic.
Wyrobi,
No nie, no pewnie jeszcze...
Hektar skośny nawet nie.
Nie wiem właśnie, czy się wyrobi, bo ja wiem, że jak jęczmień, to zaraz jak tylko słońce zajdzie, to już zaczyna się ten, na widłach e, wrzucać.
O.
Chociaż w sumie jak jest taki suchy, to może nie będzie tragedii.
No bo masz dwie tony, cztery tony prawie.
A pełne zbiorniki sypał, czy nie pełne?
No tak było pod klapę to.
Pod, pod klapę. No tak około, znaczy nie no, jęczmień to będzie tam bardziej półtora, chociaż zależy jak on ciężki. No sam widziałeś, co było w kontenerze. No będzie pół tira, będzie pół tira. A tu praktycznie cały tir i...
Jeszcze przyczepami pojechałem.
No.
Na połąki pomalował.
Właśnie widziałem, tamten coś tak obmalował razem z bortami ochlapanymi.
No ten jest krótki. No bo już farby nie było więcej.
A to się farba skończyła na tego.
No już wywaliłeś.
Ale ten właśnie, zobacz, ten zrobiłeś za krótki, a tamten za długi.
Nie, ten jest krótszy, to jest mniejszy, a tamten trzeba obciąć, bo jest za długo.
Nie, ale właśnie chodzi mi o to, że tamten masz taki fajnie teraz taką górkę na, zrobioną, taki właśnie ładny ten. A ten jest bardziej płaski. I właśnie jak byłby dłuższy i byłby tak samo wygięty jak tam, to by było lepiej. Teraz planeka będzie naciągnięta jak nie wiem. A tam jakąś dajesz piankę tak samo, czy nie?
No kupiona jest.
A kupisz?
Tu trzeba dać, aż wypuścić, żeby nie rwało.
No, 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 jak najłagodniej. No zobaczymy, no. Będzie szło, to będzie dobrze.
Aby burza jakaś nie przyszła, kataklizm tak jak na innych polach.
No właśnie mówiłem wcześniej, że naj, najszybsze koszenie to jak gradobicie.
Ludzi.
No to widziałem, bo to rok temu chyba było tak, że jęczmień ten kłos zaczyna odpadał te słomy, co nie?
No nie było nic na tamtym.
Ale ogólnie rok temu mi chodzi, że jęczmień ten, ten co był, to miał problem, że spadał. Bo chyba za domem wtedy mieliśmy jęczmień.
No połamał się.
No. A w tym roku w miarę ta pogoda tak dała radę. Ale na tak jak patrzę, zobacz, niby, niby tak nie widać tego zboża, żeby było, ale jak jedzie, też taki dymek lekki idzie, to nie? Powoli jedzie, ale musi mieć tam przerobów.
Tam teraz będzie jechał, to zobaczcie, jak będzie mu mulić. Bo tam jest taki położony, nie leżący, tylko położony.
No, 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 musi, musi się namęczyć trochę, żeby pozbierać. Bo to niby tak nie widać po tym zbożu, ale tak jednak sypie, no.
Jeszcze i tak grzyb pierdzieli na jesień, jeszcze by było lepsze.
A co, ty nie, nie wyrobiłeś się z zapryskiem?
No nie, nie, nie pryskałem, ja nie trzeba, nie widać, a później jak wylazło, to już
To już za późno było. No.
lisyca, grzyb, to by było jeszcze lepsze.
No nauka na błędach. Za rok popryskasz i będzie profilaktyka.
Co trzeba pryskać na jesień?
Nieważne czy widać, czy nie widać, trzeba pryskać i tyle.
Bo mówię, w P Z R U.
O. Bo zabiegi te to są grzybowe, tak? No. Hmm. Ty robiłeś uprawnienia, nie ja, także. Spowiadaj się, bo ja nie mam, ja nie mam wiedzy do tego. A to tam motowidła tak chodzi, czy to właśnie tak przycinasz?
Nie.
No. Ale w miarę czyste też, też tak widzę, nie ma takiego syfu w tym jęczmieniu w sumie.
Hmm?
Nie ma takiego syfu w tym jęczmieniu, tak.
No jak wszyscy centrali, to czemu ma być syf?
No ja wiem.
Unikawa jest pszenica, nie wiem, czy będziemy sprzedawać razem, czy nie.
Aha.
Bo pszenica wylazła.
Aha.
Nie wiem, czy zimowa, czy jesienna.
Czyli twój wy wyszedł lepiej niż u niego.
No mój jest czysty, nie ma nic prawie.
No ale w ogóle widzę, że zazwyczaj jak jest jęczmień, to się tak sypie z niego pełno nie wiadomo czego. A tutaj w sumie tak nie widać, żeby się nadpylił.
No, nie ma nic, żadnych innych tych. Ja go zostawię Big Bag jeszcze do siewu.
No, jeden big bag by się przydało.
On wdzięczny jest ten jęczmień.
Albo to jaki to jest? Czterorzędowy?
Czterorzędowy.
No,
Ale nazwy nie pamiętam.
no te, te odmiany tam.
No ale jak to było w zeszłym roku brane, bo ty brałeś kwalifikator zaprawiony, tak?
Tak, zaprawiony na ten bejcą, później jeszcze na grzyba. Coś jeszcze było. Że tam był full wypas.
Mhm. No to ten z centrali, no to ta. No to akurat, jeden rok kwalifikat.
Tyle. sto czterdzieści kilo masz na hektar.
sto czterdzieści na hektar, no.
Siało.
To teraz miałeś kwalifikat, teraz można posiać to samo i za rok znowu kwalifikat. Kwalifikat, potem jego płody i na nowo kwalifikat.
Jak się dobrze sprzeda, to ten. Jak będzie cena dobra, to się nie opłaca ten.
Zależy i no właśnie cena. A patrzyłeś po ile teraz jęczmień?
No to w skupie po siedemset na razie.
Czyli w sumie tak wysoko jak na żniwa. To akurat najlepiej teraz sprzedać póki cena. Paliwa na te, na podorywkowe prace i, i jest co robić. No tam na tą sąsiedzką dziewięćset dwanaście. Hmm. Teraz za małą talerzówkę pod, pod niego masz. Co to dwumetrowa? No, bociany te, też latają i szukają.
Żarcia szuka.
No. Ale ja i tak wolałem jak bizonem Robert przyjeżdżał. Jakoś tak sentymentalniej było. Klas nie ma takiego dźwięku niestety. No widzę, te lampy z przodu zmieniłeś, ale z tyłu jeszcze nie.
Z tym nie będę zmieniał.
No to są tak na... jak zepsujesz, to założysz, czy to?
Nie, to pójdą do tamtych.
Aha.
Albo na razie będą leżeć.
A nie brałeś dwóch tylnych? Dwóch zestawów?
No, dwie tyle.
Czy tylko dwie sztuki wziąłeś?
Dwie sztuki.
Aha, no to ta, do tej nowej się założy. Myślałem, że, że, że brałeś od razu cztery. A te, te przednie brałeś cztery, tak?
Tak.
A, czyli tu i tam. No w sumie da, bo tutaj ta prawa nigdy nie chciała działać. Gdzieś tam tą masę zgubiła i, i dupa. No dobra. No dobra.
To tak mało, miał być pełny już.
To jest prawie to. To się skończy niepełno.
Bo to co, lepiej jest w locie rozładowywać, żeby tam nie zmieniał tego gazu, czy jak? Gdzie tu jest? Aha. Jak coś, to ja najwyżej podjadę i te odwiedzę.
No to tylko to i ten, wysypie i chyba koniec, bo tylko.
A to już wilgoć wychodzi? O, mówiłem, jęczmień zawsze tak miał.
Najważniejsze, że to już będzie do zbiornika i tam się rozłożymy.
A tam coś leży w ogóle, czy nie? Obok?
To co tak tu?
Nie, bo jakoś mi się ładniejsze te pole wydaje z daleka.
Ale, ale halogenów nie mam porobionych.
A to nie działają? Znaczy inaczej, przestały, o!
Nie. Ten patrol do wymiany i w ogóle i poduszkę tego wywaliłem, bo gdzieś się woda dostała i zalały cały patrol.
O.
Świecić świecą, ale nie dają.
Światło, no, no. A że to ledy, to nie wyparuje.
Nie, bo to jest I P sześćdziesiąt pięć.
Aha.
Czyli woda wleci, ale nie wyleci.
Tak. Szczelne na wodę, ale jednostronnie. Ale to są te z AliExpress, tak? Czy gdzie je brałeś?
Nie, to ja normalnie ten, ale drogo.
Ale drogo, dobra. Czyli ile? Dwa lata wytrzymały? Chyba jakoś tak, to nie?
Nie, to źle mówię.
Czy dłużej miałeś, czy ile?
Eee, trzy na piętnaście sztuk, o.
Ale chodzi mi, jak długo świeciły.
Nie, trzy zamokły z piętnastu, których używam.
Aha, a, bo ty jeszcze na ciągnikach.
No ja tam nucę i tam koło tego wyjadę, stanę koło objazdu, nie?
Cały czas na stanie.
No nie, nie tak.
To ty już tego nie kończysz, tamtego kawałeczka małego. Nie, nie ma sensu.
O, zapiszczał. No, dwanaście dziewięć.
Możesz dołożyć jeden ogień.
Na kartę nie nadaje.